Witamy serdecznie. Chciałbym zaprezentować Państwu system wzmocnienia konstrukcji, wzmocnienia fundamentów wykonywany przy użyciu mikropali STATIPILE. Akurat w tym przypadku w rozmiarze sześćdziesiąt milimetrów. Pale są montowane, są aplikowane w odwierty, które przechodzą przez ławę fundamentu tak, aby być jak najbliżej osi ściany. Jest to robione w wykopach, przewiercane. W tym momencie akurat widzimy dokładanie trzeciego metra pala.
Będzie się odsuwać
Widzimy, pale są składane z modułów. Moduły są połączone w, na śruby gwintu M dwanaście. W przypadku tych pali konkretnie, w przypadku pali szerszych sto milimetrów, tam jest gwint M dwadzieścia. Aplikowane przy urządzeniu typu kafar. A tutaj widzimy właśnie etap wiercenia kolejnych otworów, przygotowywania pod mikropale. Stopy, dodam tylko, stopy są wykonane z aluminium. Są to stopy nierdzewne, doskonale e, nadają się do wzmocnienia e, właśnie konstrukcji, gdzie e, nie wymagamy tak dużych sił, jak to jest przy tradycyjnym palowaniu. E, jednocześnie są e, mało inwazyjne, jeżeli chodzi o cały proces. Nie wiąże się tutaj z wykonywaniem wielkich wykopów, pompowaniem zaczynu cementowego. Oczywiście ten otwór e, później po aplikacji jest wypełniany masą bezskurczową, e, która doskonale wypełnia i jednocześnie wykonuje e, nam taką iniekcję grawitacyjną. Mieliśmy bardzo często sytuacje takie, że bezpośrednio pod fundamentami w wyniku na przykład wypukania tworzyły się kawerny. Zawsze jest na końcu montowany taki zwany dobijak, który um, przyjmuje uderzenie młota, uderzenie kafara, amortyzując je. Raz na jakiś czas jest oczywiście wymieniany. Także widzimy, tutaj jesteśmy w budynku przedszkola. Obok można spokojnie e, użytkować pomieszczenie, gdzie my wykonujemy wzmocnienia.
O, podane urządzenie. I tak to wygląda. W wielkim skrócie, bo oczywiście do tego jest dużo przygotowań. Dziękujemy za dobrze zaprojektowane wzmocnienie. Zachęcam do skorzystania z naszych usług.